Hej wszystkim, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy vlog i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będzie to taki vlog wyjazdowy, weekendowy, więc zapraszam do oglądania. Ogólnie co zaczyna padać. Zgłodniałam i wzięłam sobie do jedzenia pierogi. Ogółem są spoko w sumie. Dobra, więc zabieram się do jedzenia i jest już tak ładnie klimatycznie. Zaraz coś nagram.
My już wróciliśmy. Noc spadających gwiazd, można powiedzieć, że udana tak częściowo. Jakby tam na miejscu jak byliśmy, to no chyba widziałam tylko jedną spadającą gwiazdę. Niestety niebo było bardzo pochmurne i tylko co jakiś czas robiły się takie luki na niebie i jak było widać chociaż jedną gwiazdę, to było takie szczęście, że wszyscy patrzyli, o, jest gwiazda, jest gwiazda, może zaraz będzie spadać. I to było takie wyczekiwanie, no ale niestety nie było widać, a my już musieliśmy wracać, więc a i tak byliśmy długo, bo nie wiem, która teraz jest godzina, 23, więc wróciliśmy przed chwileczką, więc w sumie i tak długo byliśmy. Pewnie teraz właśnie by się bardziej rozkręciło, bo jak teraz wyszłam na balkon, czy spojrzałam przez okno, jest mnóstwo gwiazd na niebie, więc zaraz będę szła sobie patrzeć, może coś tak dostrzegę. Ale szkoda, że nie udało mi się popatrzeć przez teleskop, bo tam była taka możliwość, ale pan mówił, że no przez te chmury i tak to się nie przebije, więc na razie nie ma co. Ale chyba pogoda się rozpogodziła i wydaje mi się, że może tam też już te gwiazdy widać, chociaż nie wiem, bo w połowie nas złapał też trochę taki deszcz, więc nie mam pojęcia, może tylko tutaj widać te gwiazdy, a tam w Zielonej Górze już tak mniej. Jakby nie mam pojęcia, nie wiem, jaka tutaj jest teoria, ale mega fajne i złapałam taką mega zajawę na gwiazdy, w sensie są mega śliczne. Witajcie w drugim dniu tego vloga. Ja już jestem po treningu, jak widać. Zaraz tutaj w przyspieszeniu zobaczycie mój dzisiejszy trening, bo codziennie on wygląda inaczej. Dzisiaj był taka mieszanka wszystkiego, naprawdę. A tak na przykład w poniedziałek, nie wiem, robię sobie ćwiczenia na otwarcie bioder, we wtorek sobie ćwiczę stopy, w środę na przykład ćwiczę bardziej wzmocnienie, czyli wtedy ręce, nogi, brzuch i pośladki. I tak no, każdego dnia sobie ustalam, co danego dnia ćwiczę, a raz w tygodniu robię sobie taką mieszankę. I dzisiaj właśnie była taka mieszanka i wpadłam na pomysł, że może chcielibyście taki odcinek, w którym bym po prostu nagrała cały filmik o danych ćwiczeniach, na przykład do szpagatu, czy właśnie otwarcie bioder. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja idę wziąć prysznic i zaraz się szykuję i jadę do prababci i biorę ze sobą książkę. Mam nadzieję, że uda mi się coś przeczytać w końcu, bo przeczytałam tylko jedną książkę w te wakacje, więc mam nadzieję, że uda mi się zmotywować i tą jeszcze dokończyć. Więc trzymajcie za mnie kciuki.
To już tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I co? Widzimy się w kolejny czwartek o godzinie 17. Do zobaczenia!